Dostałem setki tysięcy zapytań, żeby to jeszcze raz dokładnie powiedzieć, kto zabił Nikosia z Gdańska, bo jak wiecie, prokuratura już wie o tym i ujawniła te informacje, więc jeszcze raz wam dokładnie to wytłumaczę. A Nikodem Nikoś z Gdańska zarabiał na kradzionych samochodach z Niemiec. Tam je kradł, przemycał i sprzedawał głównie w Gdańsku. A jego przyjacielem był Pershing i wszyscy uważają, że Pershing chciał mieć wpływy w Gdańsku, pokłócił się z Nikosiem, a jego ego spowodowało, że zlecił go jego zabójstwo. To potem uruchomiło lawinę kolejnych zdarzeń, że potem kolejni mścili się za Nikosia, mordując Pershinga, ale się okazało, że to jest jedna wielka po prostu bzdura. Pershing nigdy nie zlecił zabójstwa Nikosia. Zabójstwo Nikosia zlecił Jacek właśnie z tego rejonu, z Jeleniej Góry, to jest ze Zgorzelca, z tego rejonu, ksywka Lelek. I teraz o co chodzi? Kim on był? No, Nikoś <clears throat> i dlaczego to zrobił? Nikoś, jak wiemy, sprowadzał samochody z Niemiec kradzione i no i sprowadzał przez granicę właśnie zgorzelecką, ponieważ tam byli wszyscy przekupieni celnicy. Tych wszystkich celników przekupili dwaj bracia, ksywka Carrington i Azja. I oni zarabiali w chuj hajsu na przemycie alkoholu, a potem jeszcze fajek. Czyli spirytus i fajki to był główny biznes, żadna gangsterka. No ale jak mieli w chuj hajsu, no to wokół nich tam się małolaci, którzy wiesz, za 100 marek, <laughs> co było po prostu w chuj kasy na tamte czasy, mogłeś balować przez miesiąc czasu z dziwkami i z proszkiem, tak zwaną Ameryką, czyli z kokainą. Po prostu się przy nich jakby no dorabiali, bo byli ich tak zwanymi prywatnymi ochroniarzami oraz pracowali przy tej kontrabandzie. A właśnie bracia Azja i Carrington nie byli zainteresowani tak zwanymi w ich ocenie nielegalnymi transakcjami, jakie są kradzieże samochodów, a tylko ich interesowało przemyt spirytu i fajek. Uważali to za coś normalnego, biznesowego, tylko po prostu z tak zwanym ominięciem opłaty akcyzowej. Więc po prostu pozwalali <clears throat> i pomagali właśnie Nikosiowi tamtą stroną właśnie granicy, <clears throat> na tym odcinku granicy samochody sprowadzać do Polski Nikosiowi. Prawą ręką Nikosia, który pilnował tego interesu, był słynny bokser, bardzo taka Grzegorz, Grzesiu. No i Grzesiu po prostu Co sobie robił bardzo dobrze, miał wielki szacunek, wszyscy się go bardzo bali, wszyscy się go bali, bo to po prostu był taki typowy, może nie gangster, ale bokser, czyli jak ktoś kogoś wkurzył, to potrafił przypierdolić i nikt do niego nie podskakiwał. A Carrington i Azja to był taki, no normalni, zwykli ludzie, którzy po prostu stwierdzili, że taki biznes zrobią, żadni gangsterzy. No. Problem polega na tym, że urodził się ten właśnie Jacuś, który de facto od początku okazało się, że był konfidentem policji, czyli po prostu policja go wprowadziła do tych kręgów. I on sobie przy tych wszystkich właśnie, przy tej całej trójce świętej, czyli właśnie przy tym Grzesiu, przy prawej ręce Nikosia, przy Carringtonie i przy Azji, sobie tam rósł. Tak? Tylko to był zwykły właśnie taki gangster, który chciał mącić, kłamać, każdemu inną informację podawać. Wprowadzał między nimi zamęt. To była celowe działanie operacyjne policji. Potem oczywiście jak tego Jacusia mieli aresztować policjanci, to Jacuś dziwnym trafem 8 razy się w serce postrzelił. No 8 razy, po prostu tak akurat stwierdził, że za szóstym razem może jeszcze żyje. No. A więc generalnie ci policjanci go zamordowali, żeby nie wyszło, że to policjanci stali za całym tym przemytem spirytu i fajek, żeby nie było głównego świadka, który przeciwko nim zeznawał. Cała afera teraz wyszła przy okazji, jak się okazało, że pisowcy w tamtym terenie bandytów za narkotyki, za jakieś do urzędów miast wprowadzają, a ci po prostu zaczęli sobie zarabiać na lewych przetargach swoich kolegów, tak? Czyli ja jestem prezydentem miasta, to teraz ty, Krzysiu, i ty, Wojtku, będziesz nam dostarczał, nie wiem, jakieś tam produkty od, kurde, papieru do ksero, przez jakieś komputery, ołówki, cokolwiek. I to było wszystko oczywiście ustawiane, żeby po prostu zarabiać na pieniądzach Skarbu Państwa. Ceboś to odkrył, znaczy ludzie to odkryli, donieśli na policję, więc policja się tym zainteresowała. No i między innymi złapali skruszonego gangstera, który zaczął po prostu mówić o rzeczach, które wyszły 30 lat temu. No i on właśnie dokładnie całą tą historię powiedział. A żeby się uprawdopodobnić, wskazał miejsce pochówku Grzesia, gdzie Grzesio był na tyle <laughs> niefortunnie zakopany w lesie, bardzo głęboko, i był jeszcze przysypany wapnem. Tylko że to wapno miało jego ciało całe zjeść, a się okazało, że to było to wapno, które zamiast go zjeść, to go zmumifikowało. No i w zeszłym roku prokuratura, odkopując jego zwłoki, no, były w idealnym <laughs> stanie, więc <laughs> nie mieli żadnego problemu, żeby stwierdzić, że to właśnie był Grzesiu i że ten gangster faktycznie mówi prawdę. I on całą tą historię właśnie opowiedział policji o tym, że po prostu cały ten Grzesiu stwierdził, że po co tylko na samochodach zarabiać kasę, jak jeszcze można na spirycie, fajkach i Ameryce, czyli kokainie. I tak samo Nikoś mógłby się wzbogacić. No to się oczywiście nie podobało ani Carringtonowi, nie podobało się ani temu całemu Azji, no bo nie dość, że go wpuścili Nikosia do domu, do siebie, tak, na swoją granicę, to on teraz zaczął im po prostu interes podbierać.
I być na większą skalę, czyli być bardziej pod lupą policji i bali się po prostu wystawki. Namieszał im w głowach oczywiście Lelek, który ich dodatkowo sprowokował tym, że właśnie teraz będziemy pod większą obserwacją policji, jako że był operacyjnym policyjnym agentem, to po prostu robił też naloty policyjne, żeby wykazać, że to, co mówi, się stanie. Ziści, prawda? No więc oni się wkurzyli wszyscy i powiedzieli, dobra, trzeba tego Nikosia stąd odpierdolić. A Nikoś był za mocny wtedy, bo trzymał z Pershingiem, więc oni wszyscy bardzo ich bali. Ale więc stwierdzili, że po prostu odpieprzą prawą rękę. No ale <clears throat> tego też nie mogli zrobić sami, bo bali się odwetu Nikosia, bo wiadomo, no, że oni tam rządzą, więc to na nich by spadło całe to odium tego zabójstwa, więc poprosili Nikosia, czy mogą go zabić, bo coś tam wymyślili, prawda? No, więc on generalnie stwierdził, dobra, zażądał 600 tysięcy złotych na tamte czasy, pamiętajcie, to jest 97 rok, zażądał wtedy 600 tysięcy Nikoś i zażądał jakiegoś udziału w spirycie. Oni się na to zgodzili, dali mu 600 tysięcy Nikosiowi, czyli Nikoś swojego przyjaciela kazał zabić, taki też bohater gdański. No i po prostu go zaprosili na spotkanie tego boksera, tam go postrzelili w nogę, wywieźli do lasu i coś takiego zrobili, żeby nie było odpowiedzialności znowu jedynkowej, to kazali wszystkim tym gangsterom, łącznie z Lelkiem, właśnie strzelać do tego Grzegorza, żeby nie było wiadomo, kto go zabił, która kula go zabiła, prawda? Więc on tam oberwał ileś tych kul, wspólnie go pochowali. No, a potem Lelek znowu zaczął mącić im w głowach, słuchajcie, no ale jedyną osobą, która nie wie o tym, która nie uczestniczyła w tym zbiorowym zabójstwie, jest Nikoś. I teraz co, jak Nikosia powiną policjanci, to może on zezna, że po prostu wyście go zabili człowieka, macie głowę i wszyscy mamy po 25 lat więzienia. Więc oni stwierdzili, dobra, faktycznie jest duże ryzyko. Po drugie, po jaki chuj mamy się z nim dzielić naszym spirytem, że to był nasz temat, myśmy go wprowadzili na granicę i to nam odpalał procenty samochodów, a teraz nie dość, że nie mamy nic samochodów, to jeszcze musimy ze spirytu mu dzielić, tak? Pieniądze. Co to kurwa jest, no. No i wysłali tego, kogo wysłali, tego tam staracha, czy jak mu tam. <coughs> To już jest potwierdzone, tego drugiego jeszcze nie znają typa i po prostu kazali Nikosia zabić na tej właśnie imprezie, no. Przenieśli, razem się bawili, a tam były jakieś imieniny, a potem kazali, a potem po prostu padły strzały i go zabili w tym Las Vegas, w tym Gdańsku. No, czyli historia zabójstwa Nikosia jest wyjaśniona. A najśmieszniejsze jeszcze raz jest to, że Leluś tak później zakręcił, czyli policjanci tak zakręcili tymi gangsterami, że po prostu powiedzieli, że to Pershing się zemścił. No i później tamci się na Pershingu zemścili, zabijając przyjaciela Nikosia, myśląc, że to on po prostu zlecił zabójstwo Nikosia, bo się z nim pokłócił. No i tak policjanci w mądry sposób gangsterami, panem Lelkiem, wymordowali całą grupę. Lelek oczywiście potem chciał jeszcze zabić tego Carringtona i tego drugiego, Azję, postawił mu bombę, tak dalej. No ale się w końcu dogadali, że Dogadali się po prostu w końcu w ten sposób, znaczy dogadali. Policjanci chcieli tego Carringtona aresztować, a on zaczął lecieć wariata. Na każde pytanie mówi tak, tak, nie, nie. I po prostu wycofał się z biznesu. Do tej pory spokojnie jako jedyny nie jest aresztowany. I sobie żyje, tak? On też nie brał udziału w tej egzekucji, mówią. To jest właśnie do wyjaśnienia. Dlatego chcieli też go zabić. No, wybuchła u niego bomba pod jego blokiem. On się wycofał z biznesu, został tylko Azja. No i teraz właśnie Azja został aresztowany po 30 latach w zeszłym roku. Właśnie za zabójstwo tego Grzesia. I pozostali gangsterzy również, no. No i wszystko się po prostu, kochani, wyjaśniło, no. Czyli to nic innego jak policja, która po prostu brała łapówki za te wszystkie afery od tych gangsterów, pozwalała im pracować, mieszała ich tak, żeby ich powybijać, użyła do tego Lelka, a do tego jeszcze, żeby było śmieszniej, na końcu zabiła Pershinga właśnie tym, że po prostu, znaczy wiadomo, że tego nikt nie planuje, to się dzieje, tak, dynamicznie, no. Ale generalnie wiemy, że to właśnie Lelek zlecił zabójstwo Nikosia, za to, że nie brał udziału teoretycznie w tej masowym mordzie i może na policji zeznać, że to oni zamordowali, więc po co im ta odpowiedzialność. Potem tamci myśleli, że to Pershing zabił Nikosia, więc na Pershingu. I tak się chłopaki po prostu <laughs> powykańczali. No. Więc wyszła dobra... A wszyscy ci policjanci, było śmiesznie, zostali teraz odsunięci od funkcji. Bo policjanci oczywiście wiedzą, że oni to robili, brali, więc ich odsunęli. Mamy więc wyjaśnioną historię Nikosia, a najśmieszniejsze w całej tej historii jest to teraz, że niejaki kandydat na prezydenta PiSu, Nawrocki, pisał akurat książkę o tym Nikosiu 3 lata temu i okazało się, że on po prostu napisał książkę w science fiction, fantastyczno-naukową. Jako naukowiec powinien zrobić nic innego, jak zawsze badać źródła. A on tych źródeł po prostu nie zbadał. Nie pytał się nikogo, kto był w tamtych czasach, tylko po prostu sobie tam pisał, że zwłaszcza pisał bardzo dużo nieprawd o żonie Nikosia, że ona poroniła, że była w ciąży i tak dalej, i tak dalej. A to już było wszystko wymyślone. I ta żona Nikosia szukała tego właśnie autora tej książki, tego Badyry całego. Wydawnictwo go chroniła, żeby go do sądu pozwać. <clears throat> W końcu dziennikarz TVN-u się z nią skontaktował w sprawie swojego reportażu właśnie o mafii zgorzeleckiej. No i powiedział jej, że ten Badyra cały to jest Nawrocki. I ona teraz będzie mu składała pozew cywilny o zniesławienie. Więc Nawrocki będzie miał teraz pozew <laughs> za to, że napisał bzdurę na temat żony Nikosia. A my przy okazji wiemy, kto zabił Nikosia. Był to ten Lelek, Jacuś, agent policji, przez policję potem odstrzelony podczas próby zatrzymania.
Oczywiście on się niby sam zastrzelił, 8 razy w serce sobie strzelił. To tak samo jak Andrzej się 3 razy wieszał, tylko 2 razy w domu go nie zastali. No i taka mamy, wtedy za tym stał Kaczyński, zapamiętacie, za Lepperem. I mamy tę się wyjaśnioną historię, a przy okazji ciekawą historyjkę a propos właśnie tego naszego, znaczy nie naszego kandydata na prezydenta Kaczyńskiego. Pozdrawiam Was, dziękuję, mam nadzieję, że to było jasne dla Was teraz. Dodam tylko taką ciekawostkę, że tam na granicy ginęło też bardzo wielu młodych ludzi, głównie Ukraińców, którzy jechali na prace zarobkowe do Niemiec, często budowlane, a ci idioci byli tak przez tego Lelka wystraszeni, podpuszczeni, że myśleli, że to jacyś gangsterzy jadą, którzy idą jakąś grupą kogoś tam właśnie odstrzelić. I ginęło bardzo młodych dużo chłopaków, zupełnie przypadkowych ludzi, którzy byli brani jako właśnie niby grupy, które akurat busem jechały do pracy, jakiś murarzy, coś tam, bo się ci byli już tak obsrani, że to są jakieś próby zamachu, jakieś grupy gangsterskie im wkraczają na teren, że ich tam wszystkich wystrzeliwali. Że jak ktoś jechał sobie na przykład, nawet na wycieczkę sobie jechał do Pragi czeskiej przez Zgorzelec, to było duże prawdopodobieństwo, że tej Pragi czeskiej nie dojechał, bo jechał z kolegami na narty i akurat po prostu wyglądali zbyt podejrzanie. No. To jest taka ciekawostka. I druga taka ciekawostka, jak oni tam się wymordowali wzajemnie, zawsze było chodź, przyjdź na spotkanie, musimy pogadać. To zawsze jeden z nich jakimś dziwnym trafem musiał się do samochodu wracać, bo samochodu nie zamknął. No, tamci się wybijali, a tamten właśnie wracał cały i żywy i takich po prostu wystawiał. Więc pamiętajcie, jak z kim jedziecie na wycieczkę i ktoś mówi, że samochodu nie zamknął, musi wrócić go zamknąć, a jesteście w czarnym lesie, pod bronią, gdzie nie ma żywej duszy i czego on się bał, <laughs> że mu kto ukradnie samochód? Sarenka czy jelonek, a może borsuk? No. Zwłaszcza jak ten świat cały przestępczy kontrolowali lokalny, więc się niczego nie bali. Więc jak ktoś mówi, że idzie samochód zamknąć, wracaj z nim, bo wiadomo, że cię wystawia na ostrzał. Pozdrawiam.